Cześć, Heniek. Jestem. Oj, herbatka. Dziękuję. No, muzyczka, fajnie. Heniek, słuchaj. Ty mi lepiej powiedz, co się dzieje, ty. Telewizor mi się całkiem zaśnieżył. Haławina go dogania? Bo ta baba wymiękła, nie? Nie dała rady. Presja, co? <laughs> Co ty mówisz? Kto to jest? Ten, co tego łyknął, tego... Jaki on tam był? Wszystko jedno jaki. Ale chłopa łyknął. Matko Boska. Ale nagonka ty ze wszystkich stron, ty. Teraz jeszcze ten film o tej ciuciu babce. Wszyscy się trzęsą. Ja pierdzielę, ze wszystkich stron, kuźwa. To Haławina to już jest pikuś przy tym wszystkim. Jezu, świat się wali. Ty, koniec, wiesz co to znaczy? To jest koniec Polski, chłopie. Koniec Polski. Nie hel. Koniec, w ogóle koniec. Co ty słuchasz w ogóle? Kto to śpiewa? Prezydent? Ja pierdolę. Świat się wali, ten rapuje. Ludzie kochani, gdzie my jesteśmy? Co? Ktoś go nominował? Co to kurwa jest? Teleturniej? To jest Polska, chłopie, nie teleturniej. Przecież się napiję trochę. Jasna cholera, się polałem, ty. Ciebie też tam polałem? Co? Ty myślisz, że twój ból jest większy niż mój? Też mnie boli. Gorące padał, to koniec świata.